Wszystko zaczyna się od zwykłego żółtka jaja, do którego wstrzykiwana jest tajemnicza zielona substancja, która powoduje jego powielanie. Następnie, na Hollywood Walk of Fame, przygotowują gwiazdę dla Elizabeth Sparkle, która szybko staje się jedną z najpopularniejszych gwiazd. Ale z biegiem lat jej blask przygasa i wkrótce większość ludzi ledwie ją pamięta. Wielu nawet nie wie, kim jest. Następnie poznajemy Elizabeth, zapomnianą gwiazdę Hollywood, która wciąż prowadzi swój program aerobiku. Tego dnia na planie wszyscy składają jej życzenia urodzinowe, a w dziwnym zrządzeniu losu jest zmuszona wejść do męskiej toalety. Harvey, kompletnie nieświadomy jej obecności, pada jak burza, rozmawiając przez telefon i gorączkowo szukając młodej, seksownej i ponętnej kobiety, która przejmie stery programu, bo nie może pojąć, jak babci takiej jak Elizabeth udało się utrzymać program aerobiku tak długo. Kiedy Harvey wychodzi z łazienki, Elizabeth zostaje wpatrując się w swoje odbicie w lustrze i widzi tylko swoje zmarszczki. Później widzimy, jak Harvey je lunch z naszą protagonistką, gdzie oficjalnie informuje ją, że serial przechodzi metamorfozę, ponieważ nadszedł czas na innowacje. Ta wiadomość bardzo dotknęła Elizabeth. Czuje się odrzucona ze względu na swój wiek. W drodze do domu zauważa, że z billboardu zdejmują jej młodzieńczą podobiznę. To rozproszenie powoduje, że nie widzi nadjeżdżającej ciężarówki, co prowadzi do poważnego wypadku. Pomimo brutalności wypadku, szpital informuje ją, że nie ma na sobie nawet zadrapania. Mimo to, Elizabeth jest wciąż wstrząśnięta swoją sytuacją i wybucha płaczem. Czytając jej historię choroby, lekarz, czując się niezręcznie, postanawia wyjść z pokoju, zostawiając pielęgniarce wykonanie ostatniego badania kręgosłupa. Po egzaminie oddaje jej kurtkę i żegna się z nią. Gdy Elizabeth wychodzi ze szpitala, odkrywa w kieszeni małą paczkę zawierającą pendrive z napisem substancja, numer telefonu i notatkę obiecującą prawdziwe zmiany. Nagle podchodzi do niej jakiś facet, twierdząc, że ją rozpoznaje. To Fred, który pamięta ją ze szkoły, wita ją serdecznie i mówi, że zawsze uważał ją za najpiękniejszą kobietę. Podaje jej swój numer telefonu, licząc na ponowne spotkanie, ale Elizabeth, wyraźnie zmieszana, chwyta mokrą kartkę i szybko wychodzi. Jej najgorszy koszmar się spełnił, została oficjalnie zwolniona z własnego programu, sprowadzona do zaledwie wspomnienia tego, kim kiedyś była. Zdezorientowana, zaczyna przeglądać tajemnicze informacje, które jej przekazano. W filmie głos pyta ją, czy kiedykolwiek marzyła o młodszej, piękniejszej wersji samej siebie. Następnie wyjaśnia, że może odzyskać wszystkie swoje atrybuty za pomocą prostego zastrzyku, który odblokuje jej DNA i stworzy odnowioną wersję samej siebie. Substancja obiecuje wykorzystać jej własne ciało jako matrycę, pozwalając jej cieszyć się lepszą wersją samej siebie przez tydzień, pod warunkiem, że w następnym tygodniu powróci do swojego pierwotnego stanu, powtarzając ten cykl nieustannie. Nawet mając dwie wersje siebie, nigdy nie przestanie być sobą. Wideo się kończy, a Elizabeth, nie mogąc uwierzyć w absurd tego, co właśnie zobaczyła, wrzuca nagranie do kosza.
Później znajduje się w barze, topiąc smutki w drinkach, po czym zatacza się do domu, żeby wszystko zwymiotować. Stojąc przed lustrem w łazience, nie może oderwać wzroku od swoich zmarszczek. Próbuje przywołać wspomnienia z czasów, gdy była olśniewającą i uwodzicielską gwiazdą Hollywood, ale te myśli nie wystarczają, by ukoić jej rozpacz. W końcu podejmuje decyzję, by przekopać się z powrotem przez śmieci, odzyskać pendrive i zadzwonić pod ten numer, żeby złożyć zamówienie. Zapisuje podany jej adres, a następnego ranka, przeglądając gazetę, natyka się na ogłoszenie o castingu na zastępstwo za nią samą w jej własnym programie. Ogłoszenie określa, że przyjmują tylko kobiety w wieku od 18 do 30 lat, co jeszcze bardziej potęguje jej frustrację. Następnie sprawdza pocztę i znajduje kopertę z symbolem substancji, której znajduje się tylko jedna liczba. Kierowana pragnieniem odzyskania kontroli nad swoim życiem, postanawia podążyć pod adres, który napisała sobie na dłoni. Idzie przez przedmieścia miasta, aż dochodzi do zamkniętych drzwi. Używając karty, która przyszła pocztą, otwiera wejście, a pochylając się, chodzi do ciemnego, brudnego przedpokoju. Na końcu korytarza wchodzi do białego pokoju wypełnionego szufladami. Szuka numeru odpowiadającego jej karcie i wyciąga kartonowe pudełko. W zaciszu swojego luksusowego domu Elizabeth otwiera paczkę i znajduje instrukcje dotyczące całego procesu, zawierające aktywator, stabilizator, agenta zmiany oraz niezbędny pokarm do przeprowadzenia tej rygorystycznej i tajemniczej procedury. Są też ostrzeżenia i niepokojące przypomnienia. Z determinacją staje przed lustrem i zaczyna badać każdy centymetr swojego nagiego ciała. Zauważa każdą plamkę, wypukłość, zmarszczkę i pieprzyk. Przypomina sobie obietnice z nagrania, zapewniające ją, że zwrócą jej lepszą wersję samej siebie. Z nadzieją na odzyskanie młodości i piękna, bierze kapsułkę aktywacyjną i pobiera tajemniczy zielony płyn strzykawką. Zawiązuje ramię gumką, dezynfekuje miejsce wkłucia i w końcu wstrzykuje sobie substancję. Elżbieta wpatruje się w swoje odbicie w lustrze, szukając jakichkolwiek oznak zmian w swoim ciele, ale nic się nie dzieje. Chichocze sama do siebie i zbiera się do wyjścia, kiedy nagle uderza w nią silny zawrót głowy. Przeszywający ból wstrząsa nią, powodując, że upada na podłogę i zwija się, aż agonia w końcu ustępuje. Leżąc na ziemi, czuje, jak jej plecy zaczynają się wyginać i skręcać w niepokojących ruchach, które zdają się odrywać skórę od kręgosłupa, a oczy z trudem utrzymują się w oczodołach. Z tego rozdarcia na jej plecach powoli wyłania się nowa anatomia. Postać ta niezdarnie podnosi się i wpatruje w ciało Elizabeth rozciągnięte na podłodze. Gdy wstaje, odbicie w lustrze ukazuje młodą i oszałamiającą kobietę. Scena jest całkowicie oszałamiająca, oczy tej nowej Elżbiety emitują słaby, zielony blask. Zafascynowana swoimi nowymi kształtami, nie może powstrzymać się od podziwiania samej siebie, ale kiedy spogląda na bezwładne ciało, z którego właśnie wyszła, wymiotuje obrzydliwą zieloną cieczą. Nie mając innego wyjścia, chwyta igłę i nitkę i zaczyna zszywać ranę w ciele swojej dawnej jaźni. Kiedy wszystkie szwy są już gotowe, pochyla się, aby nakarmić Matrix, wstrzykując substancję bezpośrednio do żyły. Teraz Elizabeth podzieliła się na dwie wersje. Młoda i promienna kobieta spędza noc w swoim łóżku, podczas gdy bez życia ciało Matrixa pozostaje na zimnej podłodze w łazience.
Nawet jej głos brzmi inaczej. Samo usłyszenie tego ogłuszającego dźwięku powoduje krwawienie z nosa, uświadamiając jej pilną potrzebę zażycia codziennego stabilizatora. Proces ten polega na pobraniu białego płynu z ciała Elizabeth leżącej na podłodze za pomocą ogromnej strzykawki, podczas gdy ona walczy, by pozostać przytomną. Nie tracąc ani chwili, wstrzykuje jedną z 7 kapsułek w nogę. Odnowiona, młoda, elastyczna i piękna, zerka na ogłoszenie w gazecie, szukające kobiety na zastępstwo. Bez wahania rusza w stronę miejsca przesłuchania, a po drodze postanawia kupić prowokacyjny strój na swoją wielką prezentację. Na przesłuchaniu jurorzy widzieli już dziesiątki dziewcząt, które po prostu nie spełniają ich wygórowanych standardów piękna. Jednakże milkną, gdy tylko ich oczy spoczną na krągłej, perfekcyjnej figurze jednej z kandydatek. Szybko pytają ją o imię, a ona z pewnością odpowiada: Sue. Następnie widzimy Sue w rezydencji Harveya, producenta programu. Jest zachwycony, widząc kogo uważa za idealną następczynię starej Elżbiety. Wyjaśnia, że chcą stworzyć program, który odzwierciedli istotę jej piękna i informuje ją, że premiera programu odbędzie się za 2 tygodnie. Zanim zakończy się spotkanie, wspomina, że ma konflikt w harmonogramie z datami nagrań, ponieważ musi wyjeżdżać z miasta co 2 tygodnie, aby opiekować się matką. Jednak Harvey, ogarnięty obsesją na punkcie swojej nowej gwiazdy, jest zdeterminowany, by obejść wszelkie niedogodności i zapewnić jej obecność w studiu. W drodze do domu zaczyna przyciągać uwagę, której nie doświadczyła od dawna. Następne 6 dni spędza na kontrolowaniu stabilizatora i cieszeniu się dziesiątkami sesji zdjęciowych, publikując swoje nieskazitelne zdjęcia wszędzie. Widzimy, że pomimo napiętego tygodnia, nie zaniedbuje potrzeb Matrixa. Jednakże, pierwszych 7 dni dobiega końca, a ostatnia kropla pożywienia dla Matrixa się wyczerpuje. W tej chwili Sue podchodzi do ciała Elizabeth, aby połączyć kroplówki między nimi. Kiedy krew ze starej Elżbiety dostaje się do jej organizmu, Sue nagle mdleje i traci przytomność. Kilka chwil później, zwykła wersja budzi się z dziwnego letargu, czując ciężar nieprzytomnej młodej kobiety na sobie. Z wysiłkiem ją odpycha, ale ból w plecach nie umyka jej uwadze. Wpatrując się w jej idealną wersję, postanawia iść dalej ze swoim życiem, choć wie, że normalność to już przeszłość. Tego ranka Elizabeth udaje się na plan nagraniowy, gdzie Harvey usunął wszystkie jej zdjęcia z korytarzy. Kiedy ją widzi, podchodzi z uśmiechem i mówi, że czekał, żeby postawić jej drinka. Jednak zamiast świętowania, wręcza jej pudełko z jej rzeczami, wspominając, że zespół kupił jej prezent pożegnalny. Żadne z jego słów nie przynoszą radości Elizabeth, a po krótkim pożegnaniu Harvey odchodzi. W drodze powrotnej do domu, martwe ciało Sue wciąż leży na zimnej podłodze w łazience. Elżbieta zaczyna skrupulatnie zapisywać dni, które zamienia się ciałami ze swoją drugą wersją, prowadząc rejestr tego, które dni należą do której z nich.
Drugiego dnia sprawdza pocztę i znajduje list od swojego tajemniczego dostawcy substancji, informujący ją, że kolejna partia została dostarczona do jej zwykłego punktu odbioru i że musi ją odebrać w tej samej okolicy. Po powrocie do domu Elizabeth idzie do łazienki i sprawdza, ile jedzenia zostało Sue. Sue wróci na swoje miejsce w przyszłym tygodniu, podczas gdy Elizabeth pozostaje bez życia w łazience. Następnie zaczyna przeszukiwać dom w poszukiwaniu ukrytej przestrzeni między ścianami. Kiedy w końcu to znajduje, spędza całe dnie na burzeniu ściany łazienki, aż jeden z sąsiadów, zirytowany hałasem, przychodzi się z nią skonfrontować. Sue przedstawia się jako nowa lokatorka, a Oliver, sąsiad, przeprasza za zakłócenie i oferuje jej pomoc we wszystkim, czego potrzebuje. Kiedy Sue wraca do domu, zanosi ciało Elizabeth do łazienki i zamyka je w sekretnym pokoju, który zbudowała. Następnie zaczyna wymieniać stare zdjęcia w domu na obrazy odzwierciedlające jej nową tożsamość. Za chwilę startuje nowy program telewizyjny. Nasza młoda i piękna protagonistka olśniewa w swojej roli, poruszając się w rytm energicznej muzyki, która rozbrzmiewa na całej scenie. Na zakończenie programu żegna się z widzami gestem, którego Elizabeth używała w swoim dawnym programie. Nowa gwiazda otrzymuje owację na stojąco od współpracowników, a nasz protagonista zaczyna ponownie smakować chwałę, na początku tego, co zapowiada się jako odrodzenie kariery. Ostatniego dnia tygodnia przygotowuje się w swojej najlepszej kreacji na wieczorne wyjście ze swoją obsadą. Chce w pełni wykorzystać swoje młode ciało i dobrze się bawić, ale zapasy pożywienia z Matrixa zaczynają się kurczyć, co uniemożliwia jej pełne cieszenie się życiem. Zaczyna jej lecieć krew z nosa i, czując zawroty głowy, przeprasza Troja i pędzi do łazienki w swoim domu, gdzie zastaje Elizabeth kończącą posiłek. Przeżywając tę bolesną reakcję, Sue przypomina sobie, że musi bezwzględnie zmienić wersję, ale wiedząc, że jej 7 dni dobiegło końca, zażywa kolejną kapsułkę C, aby się ustabilizować, mimo że jej zmiana już się skończyła. Kiedy już dojdzie do siebie, wraca na kanapę do Troja, żeby dalej się dobrze bawić. Kiedy jednak rozpina swój obcisły kombinezon, jej wnętrzności zaczynają się wylewać, a po nich następuje zduszony krzyk Elizabeth, która podnosi się obok swojej drugiej wersji. Po dotarciu do łazienki zauważa chaos w domu i widzi przyklejoną do okna notatkę od Troja. Gdy podchodzi, by to przeczytać, przeraża ją, jak jeden z jej palców nagle się postarzał, przybierając wręcz odrażający wygląd. Przerażona, pędzi do łazienki, żeby zbadać resztę ciała i odkrywa, że otwór, z którego poprzedniej nocy wydobyła substancję, nie chce się zagoić. W rozpaczy dzwoni pod numer na pendrive, aby zgłosić negatywne skutki działania substancji. Wyjaśnia, że nadużyła go tylko przez kilka dodatkowych godzin i prosi o pomoc w odwróceniu tej sytuacji. Jednak mężczyzna po drugiej stronie słuchawki informuje ją, że nic nie da się zrobić, ponieważ obie wersje to ta sama osoba i muszą uszanować narzuconą im równowagę. Później, sprzątając swoje mieszkanie, widzi swoją drugą wersję zmysłowo poruszającą się w rytm muzyki z telewizora.
Wyłącza telewizor swoim gnijącym palcem, w momencie gdy słyszy, jak jej sąsiad, Oliver, dzwoni do drzwi. Bez słowa obserwuje go zza drzwi. Oliver proponuje Sue wyjście na drinka, ale nie otrzymawszy odpowiedzi, postanawia dać jej przestrzeń i odchodzi. Kiedy Elizabeth otrzymuje powiadomienie o nowej dostawie, wyrusza odebrać swoje pudełko na zwykłe przedmieście i słyszy dźwięk, który ją niepokoi. Ogarnięta paranoją, chodzi do kawiarni, żeby się uspokoić. Siedzący kilka stóp dalej starszy mężczyzna zauważa, że efekt siedmiodniowy zdaje się trwać wyjątkowo długo. Zauważa znamię na jego dłoni i przypomina sobie, że pielęgniarka, która ją opatrywała, miała takie samo, wyraźne znamię. W tym momencie starzec upuszcza swoje rzeczy, ujawniając kartę identyczną z jej kartą, ale z innym numerem. Elizabeth uważa, że ją śledzi, a on przyznaje się, że po prostu był ciekawy, jak sobie radzi. Mimo że nasz protagonista upiera się, że wszystko jest w porządku, ciągle mówi o tym, jak przygnębiające jest uczucie stania na krawędzi emocjonalnej przepaści, która pchnęła go do dokonania tego wyboru. Elżbieta nie mogła już tego znieść i postanowiła wyjść, padając na Troja, który nawrzeszczał na staruszkę, żeby zeszła mu z drogi, bo musi wyjechać motocyklem. Kiedy wraca do domu, gorączkowo przeszukuje swoje rzeczy, aż w końcu znajduje numer do Freda. Pamięta, że pomimo jej obecnego wyglądu, Fred zawsze uważał ją za najpiękniejszą kobietę, jaką kiedykolwiek znał. Postanawia do niego zadzwonić, mówi mu, że ostatnio była bardzo zajęta i umawiają się na randkę jeszcze tego samego wieczoru w restauracji. Elżbieta wkłada swoją najbardziej elegancką kreację i gdy ma już zamykać drzwi, zauważa, że usta Sue wyglądają bardziej błyszcząco. Wraca do lustra, żeby poprawić makijaż przed wyjściem, ale odbicie Sue zdaje się ją dręczyć, przypominając, że jej złote lata dawno minęły. Spędza więcej czasu poprawiając swój wygląd przed lustrem, a przy następnej próbie wyjścia obecność jej innej wersji wciąż ją niepokoi, zmuszając do ponownego powrotu, by sfrustrowana poprawić makijaż, aż w końcu, nie mogąc dorównać perfekcji Sue, zmywa go całkowicie. Pokonana, ignoruje wiadomości od Freda, który na próżno próbuje się z nią skontaktować. Kolejny tydzień mija, a Sue ponownie przejmuje kontrolę. Podczas zdjęć Sue odczuwa dziwną zmianę w swoim ciele, przerywając filmowanie. Reżyser widowiska, przekonany, że zobaczył coś dziwnego na ekranie, zarządza powtórkę. Znerwicowana Sue prosi o swoje ubrania i ucieka z planu. Samotna, odkrywa dziwny guzek na pośladku, który przesuwa w górę brzucha, żeby wydobyć ogromną kurzą nogę. Oburzona, dzwoni pod ten sam numer, żeby poskarżyć się na złe nawyki żywieniowe Elizabeth, ale operator powtarza tę samą, starą śpiewkę, nie może tego uzasadnić, skoro obie są tą samą osobą. Później tego samego dnia Sue wraca na plan, tylko po to, by dowiedzieć się, że poranny program został anulowany.
Harvey żąda spotkania z nią i informuje ją, że ze względu na ogromny sukces programu i uwielbienie publiczności, to ona poprowadzi najbardziej wyczekiwany program ze wszystkich, specjalny program noworoczny. Od tamtej pory Sue zaczyna przyjmować tę substancję codziennie, modyfikując cotygodniowy harmonogram, aby mieć kontrolę w tygodniu noworocznym. Jednakże skutki uboczne zaczynają być widoczne u Elizabeth. Na jej plecach pojawia się obrzydliwy wrzód, a kiedy się budzi, krzyczy, odkrywając, że prawie połowa jej ciała gnije. Nasz protagonista dzwoni ponownie do operatora, żeby poskarżyć się na to, jak nieodpowiedzialna jest Sue, bo kradnie więcej czasu, niż powinna. Operator pyta, czy chce zakończyć tę sytuację, przypominając jej, że jako Matrix ma moc, by zatrzymać to doświadczenie, jeśli tylko zechce. Ostrzega ją jednak, że szkody, które zostały wyrządzone, są nieodwracalne, choć może zapobiec ich dalszemu postępowaniu. Pomimo ostrzeżenia, Elizabeth odmawia powrotu do swojego nędznego życia i zaczyna odczuwać psychologiczne skutki wyczerpującej sytuacji. Później, siedząc na kanapie, odkrywa, że jej stawy zaczynają odmawiać posłuszeństwa. Od tamtej pory musi sama zmagać się z bolesnymi zmianami. Przygotowując przepisy, zauważa książkę kucharską, którą podarował jej Harvey. W tej chwili zaczyna oglądać w telewizji wywiad z Sue, a jej nienawiść do niej narasta ogromnie. Prowadzący zauważa, że wszyscy zgadzają się, że Sue była idealnym wyborem na zastępstwo za Elizabeth Sparkle. Wywołuje to poruszenie, gdy Sue wyznaje, że nigdy nie oglądała programu Starej Gwiazdy, twierdząc, że należą do różnych pokoleń i że programy Elizabeth były przeznaczone dla starszych pań. Przepełniona urazą, Elizabeth gotuje jeszcze więcej dań, chcąc odegrać się za to, co uważa za tanią imitację. W międzyczasie uważnie słucha ostatniego pytania zadanego Sue. Prowadzący prosi ją o zdradzenie sekretu urody, a młoda kobieta odpowiada, że po prostu jest sobą, przypisując wszystko swojej dobrej naturze. Ten komentarz doprowadza Elizabeth do furii. Pada w szał, trzaska telewizorem i zasłania okna, żeby już jej nie widzieć. Ona zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje, ale czuje się bezsilna, niezdolna do działania lub wyrażania siebie. Ona wierzy, że Sue ukradła jej wszystko. Kiedy młoda kobieta wraca i widzi chaos, jaki Elizabeth spowodowała, postanawia wydobyć z jej matrycy jak najwięcej płynu, by uniknąć konieczności powrotu do niej, wysysając niepokojąco dużą ilość płynu z upadłej postaci leżącej na podłodze. 3 miesiące później, program noworoczny ma się zaraz rozpocząć, a Sue przygotowuje się na moment, który katapultuje ją do absolutnej sławy. W noc przed swoim wielkim debiutem wchodzi do łazienki w poszukiwaniu więcej stabilizatora, ale znajduje jedynie zepsutą substancję w kapsułce, co grozi zrujnowaniem jej wszystkich planów. Zdesperowana, próbuje ukryć się przed partnerem w mieszkaniu i kontaktuje się z numerem dostawcy. Potrzebuje więcej płynu stabilizującego.
Jednak mężczyzna po drugiej stronie informuje ją, że aby otrzymać więcej, będzie musiała poczekać, aż płyn się zregeneruje. Sue walczy z narastającym bólem i zdaje sobie sprawę, że jedynym sposobem, aby się uratować, jest zamiana ze swoją drugą wersją, co zresetowałoby proces wydzielania płynów. Niemniej jednak, ona upiera się, że nie ma czasu, ponieważ jej prezentacja jest następnego dnia. Kiedy odmawia, upada w kuchni i, wlokąc się, udaje jej się doczołgać do łazienki. Próbuje zebrać potrzebne rzeczy, ale niektóre przedmioty spadają na podłogę, powodując hałas, który alarmuje jej partnera w drugim pokoju. Na szczęście, kiedy rusza na zwiady, nie natyka się na obrzydliwą, odrażającą postać ledwo powłóczącą nogami, ponieważ kobiecie udaje się zamknąć drzwi w samą porę, ukazując zniszczony i rozkładający się stan tego, co kiedyś było Elizabeth Sparkle. Zdesperowana, żąda od mężczyzny, żeby wyszedł, a kiedy zostaje sama, zaczyna gorączkowo szukać telefonu po całym domu, żeby zadzwonić do swojego dostawcy. Mówi mu, że chce natychmiast przerwać to doświadczenie, ale on odpowiada jedynie, że dostarczą to, co potrzebne, tak szybko, jak to możliwe. Coraz bardziej zniedołężniała wersja Elizabeth próbuje odnieść swoje stare zdjęcie na jego pierwotne miejsce. Następnego ranka dostaje powiadomienie, że jej ostatnia przesyłka została dostarczona. Okrywa się byle jakimi szmatami i bez zwłoki pędzi na przedmieście, żeby odebrać swoje zamówienie. Szybko wraca i wlecze ciało Sue przez dom, prost w światło salonu. Tam otwiera kartonowe pudełko, a pierwszą rzeczą, którą znajduje, są przeprosiny od twórców. Wtedy chwyta strzykawkę z czarnym płynem, który obiecuje zakończyć całe jej doświadczenie, i gdy już ma wstrzyknąć go w pierś Sue, w jej umyśle rozlega się echo głosu mężczyzny, pytającego, czy jest pewna tego, co zamierza zrobić. Ostrzega ją, że to działanie nie przywróci normalności, tylko cofnie ją do punktu wyjścia. Zdesperowana, wbija strzykawkę w serce Sue i po kilku sekundach wahania zaczyna powoli wstrzykiwać płyn do jej ciała. Ale w tym procesie jej wzrok pada na motywacyjne notatki napisane dla Sue na zbliżającą się prezentację i przypomina sobie własne czasy świetności w blasku reflektorów. Żałuje zabrania tej szansy i nie udaje jej się podać całej substancji. Uznając, że potrzebuje Sue, Elizabeth mówi jej, żeby się przygotowała, bo dzisiaj jest dzień, którym Sue musi zabłysnąć. Sue to ta jej część, którą wszyscy uwielbiają. Jednakże jej wysiłki idą na marne, ponieważ młodej kobiecie zaczyna niekontrolowanie krwawić z nosa. Elżbieta szuka wenflonu, żeby dokonać podmiany, ale krew przestała płynąć w ciele jej drugiej wersji. W desperackiej próbie wbija igłę w jej serce, próbując ją ożywić. Nagle Sue się budzi, a Elizabeth ją obserwuje. To było niemożliwe, ponieważ nigdy nie mogliby być świadomi w tym samym czasie. Piękna, młoda kobieta patrzy na strzykawkę ze śmiertelną substancją leżącą na dywanie i, wściekła, atakuje Elizabeth za próbę jej wyeliminowania. Oboje walczą na śmierć i życie o własne przetrwanie, a Elizabeth udaje się zamknąć w łazience, ale zatrzaska drzwi nie wytrzymuje i Sue włamuje się do środka. Uderza ją ponownie i zmusza jej Matrixa do spojrzenia w lustro, zanim zaczyna wielokrotnie uderzać jej głową o odbicie. Bohaterka, osłabiona i zniszczona, próbuje się wyczołgać, ale Sue bez trudu ją dogania i kopie z ogromną siłą.
Okrutnie ją rani, aż z Elizabeth zostaje tylko bezwładny worek organów. Kiedy jednak Sue przypomina sobie, że to jedna i ta sama osoba, załamuje się i wybucha niekontrolowanym płaczem, świadoma, że podpisała na siebie wyrok. Mimo to, czeka ją jeszcze najważniejsze wydarzenie wieczoru. Sue przyjeżdża na plan, gdzie będzie kręcony program na żywo z okazji Nowego Roku. Wszyscy chwalą ją za urodę, ale ta wersja, z umysłem zamroczonym, powoli zaczyna ulegać wpływowi śmierci jej matrycy. Skutki uboczne zmuszają ją do biegu do łazienki, a nagle wypada jej jeden ząb. Krok po kroku resztki jej pięknego uśmiechu zaczynają się kruszyć, a presja występu pogrąża ją w rozpaczy. Obraz aktywującej substancji powraca do jej umysłu, skłaniając ją do opuszczenia łazienki w poszukiwaniu jej. Kiedy jednak próbuje wyjść, Harvey zatrzymuje ją, żeby przedstawić ją inwestorom i prosi, żeby się do nich uśmiechnęła. Kiedy w końcu udaje jej się zgubić mężczyzn, Sue oddala się, ale każdy krok sprawia jej jeszcze większy ból. Jej paznokcie odpadają, uszy się odczepiają, a ona biegnie do domu, walcząc z zawrotami głowy i poczuciem, że jej koniec jest bliski. Ogarnięta desperacją, dociera do łazienki i chwyta słoik aktywatora, który kiedyś był zielony. Przez łzy pobiera strzykawką to, czego potrzebuje i pozwala, by żółta substancja popłynęła w jej żyłach, mając nadzieję, że odzyska lepszą wersję siebie. Proces, który przeszła Elizabeth, powtarza się jednak u Sue, ponieważ substancja była przeznaczona tylko do jednorazowego użytku. W lustrze widzi przerażające monstrum, będące wynikiem wadliwej mutacji klona, a nie oryginalnej matrycy. Tego potwora, ochrzczonego imieniem Alisa Sue, zapamiętał komentarze jurorów castingu, którzy widząc tę piękną dziewczynę, stwierdzili, że każdy fragment jej ciała jest na swoim miejscu. Ale teraz nie ma tu żadnej jasnej anatomii, a ta fuzja postanawia nosić piękną sukienkę, którą kiedyś nosiła Sue. Gdy idzie do łazienki, trzy jej włosy przyklejają się do lokówki. Tam przykleja sobie zdjęcie Elizabeth na twarz, po czym wychodzi, by wziąć udział w najważniejszym występie w swojej karierze. Potwór pozostaje niezauważony dzięki papierowi na twarzy, zbierając owacje za samą obecność, ale okazuje się, że to tylko iluzja zrodzona z jego wypaczonej wyobraźni. Cała publiczność z niecierpliwością czeka na przybycie Sue, ale kiedy gasną światła i zaczyna się przedstawienie, to okropne stworzenie przechadza się wśród pięknych tancerek, aż staje w świetle reflektorów. Tam stwór wypowiada przerażające słowa, a jego maska rozpada się, odsłaniając przerażającą, zdeformowaną twarz, która powoli wypłuwa pierś przez otwór. Krzyki zalewają to miejsce i wszyscy chcą położyć kres tej abominacji, ale kiedy udaje im się ją zdekapitować, odrasta jej nowa głowa, a kończyny zaczynają pękać, ochlapując publiczność krwią i płynami ustrojowymi. Miejsce zamienia się w kompletny chaos, a stworzenie postanawia uciec. Nagle rozpada się i zostaje zniszczone, a mimo to pozostaje świadome. Niewielka część potwora wczołguje się z powrotem w miejsce, gdzie wszystko się zaczęło, na gwiazdę Elizabeth Sparkle, która przyniosła jej sławę, zamykając tym samym historię jednej z najpiękniejszych artystek Hollywood.